No witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, takie y, pytanko z jednej strony, z drugiej strony y, refleksyjka. Y, proszę Państwa, to jest kartka. I pośrodku tej kartki jest jednostka, albo ty, albo ja, albo y, ktokolwiek. No i plan ma taki. Y, wewnętrznie czuję, podpowiada jej, czy to fantazja, czy jakaś energia psychiczna, czy tęsknota, czy cokolwiek innego, że chciałaby się znaleźć w tym miejscu, na przykład we wszechświecie. Jest tu, chciałaby się znaleźć tu. Ale jest to trudne. A trudne jest to ze względu na świat, w jakim funkcjonuje, a w zasadzie koncept świata, w jakim funkcjonuje. Bo tak, nie będę mówił na przykładach, bo to by było, mogło być trochę ograniczające, bo o przykładach powiecie mi wy. Chcę stąd przenieść się tu, ale pojawiają się pewne ramy, pewne ograniczenia, które powodują, że nie może zrobić tego tak łatwo, bo pojawia się określony kontekst środowiskowy, czyli, yy, czyli miejsce, w którym się pojawia ta jednostka i za, poza które na przykład nie może wyjść. Chciałaby rozwiązać jakiś problem, ale z powodu braku środków, niemożności, na przykład nie może tego zrealizować w innym miejscu czy w innym miejscu, położeniu na świecie. Pojawiają się jakieś ramy prawne na przykład, bo nie może zrobić tego w ten czy w inny sposób. Pojawiają się ramy na przykład moralne. W, w kontekście kulturowym nie wypada tego, nie, nie wolno robić tego, nie wolno robić tamtego, bo zostanie to źle odebrane. Obok ram ym, moralnych są też obyczajowe, które to w sposób niepisany ym, w, nas ograniczają. Ramy wiekowe, bo na przykład dziecku wolno inne rzeczy niż dorosłemu. Ramy, powiedzmy, czasowe, bo żyjemy w określonych czasach i gdybym był yy, jaskiniowcem na przykład, to nie mógłbym do yy, zmiany swojego położenia użyć na przykład smartfona albo, yy, albo nawet tak prostej rzeczy technologicznej jak papier toaletowy. Ale to... O, mniejsza z tym. Yy, pojawiają się na przykład ramy czasowe, bo chcielibyśmy, żeby rama, żeby to położenie najlepiej ziściło się w jakimś konkretnym czasie. Czy to w formie deadline'u, czy to w formie yy, na przykład, yy, no, po, po prostu w formie czasu. Pojawiają się na przykład yy, ramy hi- historii jednostkowej, czyli sytuacja, w której mamy swoją tożsamość i nie pozwalamy jej wyjść, czy nie, pozwal- nie możemy pozwolić, by została zburzona ze względu na to, że że zburzyłoby to nasze poczucie jedności ja. I zobaczcie, w momencie, w którym jestem tu, chciałbym być tu, to zadanie staje się prawie niemożliwe do zrobienia. No i aby daleko nie szukać, bardzo często tak się dzieje. Bo chcąc zrealizować jakiś koncept, jakąś, jakąś swoją własną wizję, właśnie fantazję czy tęsknotę, już na samym starcie tyle jest ograniczeń, ram, które na nas siłą rzeczy są nakładane, albo przynajmniej w sposób nieuświadomiony oddziaływują na ruchy i możliwości, jakie mamy, jakie możemy uczynić, że to jest aż po prostu obezwładniające i zabierające całkowicie oddech. I teraz pytanie, jak korzystając z takich ram, korzystając ze swojego położenia, chcąc dotrzeć tu, sprawić, aby to się udało, mając na względzie, że tak wiele jest ram, które ograniczają, a ja wymieniłem tylko kilka z nich. E, oczywiście, no teraz co, po, po, spróbujmy sobie pomyśleć. Można by było na przykład, e, będę używał metafor, będę używał metafor, bo one mają, powiedzmy, większą siłę trochę oddziaływania, Moż, można je różnie zinterpretować. Na przykład wylałbym kwas na te części ramy, żeby utorowały y, drogę do, do tego punktu. To jest nieistotne, to może zostać trwałe, tych nie będziemy ruszać, ale pewne wyłomy w tych poszczególnych elementach bym robił, żeby tu dotrzeć. Mógłbym na przykład podnieść wszystkie te ramy i przesuwać się razem z tymi ramami aż do miejsca, które są tu. Krok po kroku przesuwać się w to miejsce. Mógłbym na przykład sprawić, że obróciłbym, jak to jest na płaskim, na płaskim, na płaskiej przestrzeni, obróciłbym tą płaską przestrzeń, o, żeby było konkretnie, w ten sposób i teraz tą kropką, którą jestem tu, wyszedłbym w bok i poszedł do góry do tego punktu. No i to jest na przykład kolejny pomysł, który można by było, kolejna metafora, którą można by było użyć, bo teraz metaforę przełożyć na konkret, to jest kolejna trudna rzecz, ale przynajmniej ona otwiera drogi czy, po, czy pomysły, nie? Gdybym się nauczył skakać, to mógłbym na przykład przeskoczyć te wszystkie elementy i od razu za, za ramę i pójść sobie tu. Co, weźmy słuchawki, nie? Tutaj mam jakieś słuchawki leżą. Niech to będzie bodziec wyłamujący nas ze schematu. Na przykład słuchawki kojarzą mi się z tym, że mógłbym przestać słuchać o tym, że ktoś mi mówi, że to są ramy i po prostu iść jak taran, gniotąc wszystkie te ramy czasowe. A ile, na ile by to było możliwe, tego nie wiem. Co tu mamy? Jakiś kolorowy pisak. Weźmy sobie kolorowy pisak i mógłbym sobie po prostu złotą, przewspaniałą trasę wytyczyć do tego nad albo pod pod moimi ograniczeniami. Mógłbym na przykład, o, tu jest kolejna rzecz, jakiś tablet, nie? Tablet, czyli urządzenie cyfrowe. Mógłbym na przykład sprawić, że, że cyfrowo teleportowałbym się z tego miejsca tu. I to nawet teleportowałbym się tu na chwilę, po to, żeby po, potem powrócić tu i żeby te zobowiązania, te ramy, które mnie ograniczają w tym momencie, dalej miały swą moc, ale tylko na chwilkę bym się tu przeniósł, wziął co potrzebuję i wrócił w to miejsce. O, kabelek, nie? Patrzcie, tu jest jakiś kabelek. Mógłbym kablem się podłączyć. Inny trochę do cyfryzacji podobny, jakby do ucyfrowienia podobny motyw. Mógłbym się podłączyć pod to miejsce, pod ten czas, pod to, pod tego ja. Zabrać to, co potrzebuję, wziąć, po prostu zdownloadować i mieć. I odłączyć się i basta. Mógłbym na przykład, zobaczcie, tu jest jakaś, jakaś ziemia, kurczę, tu jest jakaś ziemia po kwiatku. To mógłbym po prostu tą wersję zakopać. Mógłbym ją zakopać po to, żeby więcej już nigdy mnie nie dręczyła i zapomnieć o tym, co tu jest, e, i nie mieć e, z tym więcej już nic wspólnego. No i zobaczcie, to jest taki koncepcik, który właśnie sobie rozważam. Powiedzcie mi, jakie wy macie pomysły na to, aby z tej ramy wyjść i znaleźć się tu.